Witam w cyklu nagrań poświęconym analizie spółek dywidendowych. Przyglądamy się w tym cyklu różnym branżom. Mieliśmy już spółki surowcowe, banki, spółki przemysłowe. No teraz przyjrzymy się spółce handlu detalicznego i to spółce amerykańskiej Walmart. Jest to dominująca sieć handlowa w Stanach i dla mnie jest to taki modelowy przykład finansów, jakie powinny być właśnie w spółkach dywidendowych. Czego się Państwo dowiedzą? Nagranie to nie jest absolutnie jakąś rekomendacją kupna czy sprzedaży tych akcji, natomiast będziemy chcieli nauczyć się, na co zwrócić uwagę, jeśli będą Państwo analizować spółki właśnie handlu detalicznego, bo one są specyficzne. Przez to, że właśnie handel detaliczny jest bardzo konkurencyjną branżą, więc no, kto jest silniejszy i kto jest większy, ten ma większą przewagę, ale często też nawet duże sieci muszą o tą przewagę nieustannie walczyć. Nie mogą korzystać tak sobie bezmyślnie ze swojej przewagi konkurencyjnej. Walmart jest siecią, która jako pierwsza wprowadziła bardzo zaawansowany system monitoringu sprzedaży w czasie rzeczywistym i pozwoliło to tej spółce zredukować niepotrzebne zapasy i bardzo efektywnie zarządzać zapasami i sprzedażą. To była taka główna przewaga konkurencyjna, która pozwoliła tej spółce się i pozwala nadal się jej wyróżnić. No oprócz tego oczywiście skala działania. Przyjrzymy się tutaj finansom tej spółki. Na początku zbadamy taką kondycję różnych parametrów finansowych. Dla mnie jest to taki modelowy przykład spółki dywidendowej. Modelowy w sensie parametrów, bo na przykład jeżeli spojrzymy sobie na rentowność operacyjną sprzedaży, tutaj mają Państwo wykres za ostatnie 11 lat, to mimo że te rentowności operacyjne, jeszcze może powiem, co to jest, to jest zysk operacyjny za dany rok podzielony przez przychody, przez całkowite przychody ze sprzedaży. I ta rentowność operacyjna, mimo że no nie jest na bardzo wysokim poziomie, porównując z całym rynkiem, niemniej jednak jak na spółkę handlu detalicznego ten poziom około 6% jest dość wysoki. Tak jak mówiłem, jest to konkurencyjna branża. I to, co jest ważne, szukając dobrych spółek dywidendowych, warto szukać spółek, które mają jak najbardziej stabilną sytuację finansową, czyli jak najmniejszą zmienność parametrów finansowych w czasie. No zwłaszcza w czasie, gdy tutaj był tam w okolicach roku 2007, 8 czy 9, tak zwany kryzys finansowy. Tutaj te rentowności operacyjne Walmarta utrzymywały się na bardzo stałym poziomie. Mamy niewielkie wahania, ale jeżeli Państwo zobaczą, jak skacze rentowność dla przeciętnej spółki, to tutaj można powiedzieć, że jest to przykład modelowy. Taka spółka jest dzięki temu, to pokazują też badania naukowe, że spółki o małych wahaniach wskaźników finansowych są bardziej przewidywalne, więc możemy bezpieczniej podejmować decyzje inwestycyjne. Więc te rentowności są utrzymywane stałe. To, co jest najważniejsze dla inwestora dywidendowego, no to jest wskaźnik zwrotu z kapitału własnego, czyli ile rokrocznie spółka generuje zysków w odniesieniu do tego, ile miała kapitału własnego na koniec roku poprzedniego. Tutaj ja też pokazuję ten trend wskaźnika ROE. On też jest bardzo, bardzo ładnie tutaj wygląda, jest na względnie stałym poziomie. No i co najważniejsze, to ROE, zwłaszcza też jak na spółkę handlu detalicznego, jest bardzo wysokie. W większości lat jest poniżej 20%. Ja tutaj pokazuję dwa wskaźniki ROE. Jeden to jest ROE odniesione do zysku całkowitego spółki i do jej wartości księgowej jako całości. Natomiast drugie ROE jest odniesione jako ROE na akcję, czyli zysk na akcję podzielony przez kapitał własny, czyli przez wartość księgową, ale przypadającą na akcję. Jeżeli Państwu to się wydaje skomplikowane, to proszę się nie martwić, bo tu to jest bardziej rzecz, można powiedzieć, akademicka, niemniej jednak pewne znaczenie ma. Chodzi o to, że spółka Walmart dokonuje tak zwanego skupu akcji własnych. Jest to też pewna i to bardzo korzystna forma dywidendy, gdyż jest to dywidenda, można powiedzieć, nieopodatkowana, bo spółka skupując akcje własne, jeżeli robi to po rozsądnych cenach, no to zwiększa wtedy wartość rynkową akcji, które pozostały w obrocie. Oczywiście nie jest to proces automatyczny, natomiast skup akcji własnych jest czynnikiem, który dobrze wpływa też na wycenę giełdową takiej spółki. W tej analizie przeanalizujemy sobie, jak się tutaj zachowywała płynność, bo spółki detaliczne są bardzo takie wyjątkowe pod względem płynności, o tym sobie powiemy. Przeanalizujemy sobie cash flow, powiemy dokładnie, jak w przypadku Walmarta oszacować tutaj zysk właścicielski. Ja zawsze powtarzam w moich kursach, że do prawidłowej wyceny spółki potrzebne jest dobre oszacowanie zysku właścicielskiego, więc będziemy mogli to przeanalizować. Dzięki temu będą sobie mogli Państwo też tą spółkę spróbować wycenić.
No i przeanalizujemy to, co jest dla nas tutaj najważniejsze, czyli sytuację dywidendową. Po pierwsze, czy cash flow generowany przez tą spółkę jest zdrowy? O tym sobie powiemy pod kątem wypłaty dywidendy. Jak kształtowała się dywidenda w latach poprzednich? No i jakie są perspektywy też tej spółki, tej całej branży na przyszłość. Jeżeli Państwo są zainteresowani analizą tej ciekawej spółki i chcą się nauczyć, jak powinna wyglądać taka modelowa spółka dywidendowa, to zapraszam do obejrzenia dalszej części nagrania.